Hejoo wszystkim, witam was The Falang, a grą, którą sobie dzisiaj zagramy, jest Metro 2033. Jest to pierwsza część właśnie z serii Metro. Jest to gra chyba z bodajże 2009-2010 roku. Coś takiego. Dość starsza gra, ale jest spoko. Jak na tamten rok to trzeba pochwalić tutaj twórców za stworzenie, no, takiej gry, no ładna grafika, ładna, nie wiem, no cała rozgrywka jest dość spoko, zresztą zobaczycie ją na filmie. Teraz przechodzimy sobie do nowej gry. Tak, tu początek trochę grałem, żeby ogarnąć mniej więcej sterowanie. I normalny, łatwy, no nie, no bez przesady. Nie jestem takim amatorem. Normalny. Jest spoko. Prolog, wczytywanie. Okej.
The tunnel grew colder. Millie and I were close to the surface now. Soon we'd climb up into the howling wind to fight our way through whatever nightmares were waiting there. My long journey was nearly at the end. But would I have the courage, the will to see it through?
Okej.
Hey, Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this?
Ciemno jak w dupie na początku gry.
Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell.
Dla ścisłości gram na myszce i klawiaturze, ale mam podłączonego pada, dlatego mi wyskakuje tutaj przyciski, żebym naciskał na padzie.
Gotcha!
No niedołężny człowiek, jak już widać, spadłby.
Whoa.
No w sumie nie jego wina.
We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
Okej, idziemy.
Shh, тихо, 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 тихо. Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover.
Co ja mam tu zrobić? Dobra, to sobie użyjemy jeszcze tego pokrętła.
Shit is always breaking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate.
Dobra, spoko.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
Okej, Rysiek, idziesz? Co jest? Szafki? Jak w Outlaście, żeby się może schować. Co tu jest ciekawego? O, tu mamy... Co to jest?
Ready, Artyom?
Emo. Tu mamy broń.
Follow me.
Czekaj. To jest może lepsza broń, jeszcze tu sobie wezmę. No okej. Co to jest? Nie, nie, ja chcę tą broń. O, dobra. Co to tak jakoś... O, to światło mnie wkurza.
Okay. Up we go.
Tak jasno, jakoś aż wali po oczach.
Do tej pory w grze jest ciemno jak w dupie.
Mm-hmm. Seems like nobody's home.
A ja nie mam na to wpływu niestety.
Before we hit the surface, put your gas mask on.
Tu sobie idziemy za tym gościem.
Without it, it'd be like a goldfish outside his bowl.
Co jest? Jezus. Tak jęknął. Jakby nie wiem, co się działo. Dobra, tu momentami będę się wspomagał padem. Dobra.
We're almost there. This is the Korolev Performance Hall.
Wybiorę sobie maskę.
It's very close to the tower.
O, okej. I teraz już nie powinien tak jęczeć.
Load your weapon!
Co jest, co jest, co jest? Coś się dzieje?
Suki, here they come.
No, oczywiście. No, jeszcze nie przeładował. Jurek, nawalaj do nich. Sorry gościu, nie chciałem w ciebie. Co to jest w ogóle? Nawalaj, nawalaj, przeładuj. Dobra, atakujcie jego, nie mnie. Okej.
Let's give it a pull.
No to pociągnij. Co ja jestem?
Okay, Artyom, let's pull together.
Ech, sam nie dasz rady pociągnąć?
You ready?
Bez skojarzenia oczywiście.
Pull!
Ciąg, ciąg, ciąg.
Anuka! Anuka!
No i wyciągnął. Poszło. No dobra robota, ziomek.
Let's move out.
Trzeba przyznać naprawdę, że grafika jest spoko.
And here it is, Artyomushka.
Jak na tamten rok, tym bardziej to...
Our goal.
No to okej, aha.
Come in, Ulman.
Ja mam iść pierwszy, tak?
Come in. Over.
Widzę, że on jest bardzo szybki. Także ja tu muszę dodać trochę speeda. Gdzie on jest? On dopiero jest tutaj.
Contact. They should be in the vicinity of the tower now. Over.
Może jeszcze tu mam iść?
Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower. Get a fix on our location then. Over.
Chciałem coś sprawdzić z dźwiękiem. Nie, no naprawdę? Żeby szybko biec. LS. No nie, no szybko ogarnęli. Ja już tu przebiegnąłem, pół misji przebiegłem. Oni mi dopiero podpowiedź dają, którym się biegnie.
Oh, and there they are.
Co jest? Coś się dzieje? O, fajny wózek. Dość fajny. Chyba sobie go wezmę. <laughs> I tak mam go wziąć. Coś takiego. Co jest? O, filmik, fajnie. Idzie jakiś gangsta.
Glad to see you, Colonel. Did you hear that?
Tam jakiś jeszcze się wychylił.
Listen. What the hell is it?
Jakieś mutanty, no co?
Form a circle!
Jak się patrzy, skrada się.
Stay calm.
Co oni robią? Wybiegnę i co jest?
Watch your backs, boys.
Co tu jest? Ile tego jest?
Okay. Looks it's gonna be tougher than the library.
Nie wiem, co tu pisało, nie przeczytałem tego. W każdym razie robię to, co oni i czekam.
On my mark.
No nawalaj w niego! No ile oni mają życia? Ludzie! Mojego gościa atakujesz? Mojego kumpla? Frajerze? To dobrze, że tamci sobie biegną. Co jest? O, ciebie nie widziałem. Ej, co? Skąd to nawala? No nie, zabił mnie, zjadł mnie, no. Co oni tak się opieprzają? Strzela tam, uniki jakieś robi. Demony, no wiem, że demony, no. A co może tak ma być? No <laughs> tu jeszcze kolejny. Jeszcze, no i po samochodzie, no. Mam nadzieję, że był ubezpieczony. Jak nie, no to pozdro.
Life was never easy in the tunnels, but it was our home. There was comfort in its routines, in seeing the same people day after day. But since the mutant attacks had escalated, fear ruled the station. I had just turned 20, and could never have imagined what would follow on the morning that my stepfather's friend Hunter arrived at the barricade.
Okej. Jakiś filmik. Już myślałem, że znowu to moja wina i przeze mnie moja postać zginęła. Jednak się myli. Nie, zostawię tą animację. Jestem ciekawy, co to jest. Dla ścisłości to cały świat ogarnęła jakby apokalipsa i są mutanty i garstka ludzi. Tylko że to już nie są zwykłe tępe zombie, tylko jakieś mutanty, potwory, które, nie wiem, trudno pokonać. Zresztą opis będziecie mieli pod filmem. Opis tej gry. Fajna nutka. Gitarka, te sprawy. No, coś się dzieje.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on.
Co my tu mamy? To jest chyba, żeby zgasić. Trzeba się rozejrzeć. Coś tu mogę wziąć? O, jest gitarka. To widzę taki grajek z naszego bohatera. Coś tu jest? Nie.
Okej. <laughs> Musiałem to zrobić. Dobra. Jeszcze spalę żarówkę i dopiero będzie.
Let's go, Artyom.
Będę musiał może odkupować. Nie wiem za co i nie wiem gdzie.
Disease? I've been through worse, and I'm not
Od Cześka mutanta.
What's your plan?
Yes, Nikolai?
Hello, Artyom. Hunt them all down and
The station can't survive much longer if these attacks don't stop.
Motherfucker.
We must do something.
What more can we do?
To coś róbcie.
We'll see what Hunter says.
Idziemy sobie tutaj.
Hello, Artyom. Another patrol was attacked last night.
Tu już widzę sporo dosyć ludzi.
The hospital's full.
Mommy, do we need to wait long?
The situation's under control.
Let's go, Artyom.
No idę, idę. Ja czekam, aż ty, gościu, pójdziesz.
What about Alexei? He was at the outpost.
Pieter!
Alexei was in the battle. Has anyone seen him? The captain said he was okay. Oh, that's you. I hope he's alive.
Lubię placki.
Come on, Alex.
<laughs> Otworzył.
Hello, Artyom. The situation's under control.
Czyli takie jest hasło, okej, zapamiętam.
How are the wounded?
No lipnie, no jak?
Not much improvement. Two died this morning.
Jak może się czuć ranny, no?
The Dark Ones do not kill outright, but they damage a victim's mind. Sooner or later, this leads to death.
Czy ja mam za tamtym cały czas iść?
Can't get it.
Zdaje się, że tak.
I can't reach.
No i co tu będzie?
What the hell?
No jasne.
It's Hunter.
Mutants don't knock first. Open the damn gate!
Mutanty nie pukają, chyba że są kulturalne. Kulturalne mutanty mogą zapukać. <laughs> Jaki gościu.
Welcome to Exhibition, Hunter!
Fajny kostium, fajna zbroja.
Thanks. Now close your gate.
It's been a long time, Hunter.
No zamykajcie to lepiej, bo jeszcze nieproszeni goście tu wejdą i...
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
Ze mną to co? O, siema.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
No brud, smród i ubóstwo.
Not much.
Nic nowego.
Most of what I hear is about Exhibition and the undead infesting your tunnels. Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City.
To ja jak zwykle stoję, ta?
I thought of your wall.
These are not the usual mutant creatures. This is something else. Something
What the hell?
Jest coś gorszego niż te mutanty, co tam
much worse.
Dark ones.
były?
Well, whatever in hell they are, my order has a motto.
Zapewne tak.
If it's hostile, you kill it.
The Dark Ones do not
Intruder alarm in the main vent shaft.
They're coming in from above!
No oczywiście, przecież to by było za piękne, jakby nic się nie działo.
Just what we need. There are wounded here just behind the wall.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and...
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Go, go, go!
Kiedy dostanę jakąś broń?
Artyom, get a weapon!
No a co robię? Jakoś... Co może kosą mam nawalać?
Damn, they never come this far into this station.
It's the hospital. They smell the blood.
Tylko nóż mam, no nie. To nie da się tego... Nie, nie da się tego otworzyć. No nie da się tego otworzyć, serio. Oho. No może jakimś sztylecikiem mam walczyć. Z takimi mutantami. Super. O Jezus. Widzę, już jeden tu wpadł. Dawaj, no dawaj, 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 nawalaj. A ten już gościu nie żyje. Coś takie... Na razie niezbyt trudne te mutanty. Coś podejrzanego. Na kogo on nawala? Gdzie on jest? Nie da się ugryźć, nawalaj go. Dobra, nie, dobrze. Jak na razie to on mnie tutaj gryzie. Pieprzony gryzoń. Pieprzony mutant. Nie ciesz się tak. Zaraz i tak pewnie przegramy.
Artyom, are you all right?
O, tu jeszcze jeden się czai.
Of course. He's a dead-eye shot, this one.
Ten mutant to żyje w ogóle? Nie wiem. Albo się zbagował ze strachu.
No dark ones here. Just the usual tunnel trash.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there. Fear. That's their weapon. That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats.
Homo novus.
The Dark Ones are not simple mutants.
Kolejna jakaś ewolucja?
They're Homo Novus, the next step in evolution.
Znowu?
You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell.
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. 10 soldiers trained in combat. Their bodies broken, their minds gone.
Ten gość już widzę ma ból dupy.
The Dark Ones! They destroyed the outer guard post!
Oho, znowu coś się dzieje. Ale co?
No nie. Czyli widzę, tutaj zostaliśmy tylko my.
Damn, damn, damn!
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation. Listen carefully, Artyom. If I'm not back here by morning, you must get to Polis Station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels.
Spoko, powiem wszystko.
Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down. If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost.
On tak sam tam idzie?
Eliminated. Understand?
No jasne, że rozumiem. Ja mam nie rozumieć. Czytywanie.
Hunter did not return. It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word. I learned that the caravan was heading to Riga the next day and needed guards. I signed on for the ride.
Твой паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза.
No nie.
Well, finally! Taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh? Вот стоц, перевертоться, бабушка здорова!
O, jakaś amunicja.
Вот стоц, перевертоться, кушает компот!
Nie pogardzę amunicją. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli był ten odcinek chyba krótki, nie był za długi, to sorry, ale zakończyliśmy właśnie prolog, rozdział pierwszy. W następnym odcinku już przejdziemy sobie dalej. I komentujcie, subskrybujcie, kciuk w górę, jeśli się podobał filmik, bo to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. I do zobaczenia w następnym odcinku z jakiejś innej gry, ewentualnie właśnie z Metra. Tak więc na razie, trzymajcie się.